Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie dzisiaj w dwudziestym, którym dzisiaj jest drugim dniu VLOGMAS. Ja w stodole, bo zaraz zabieram się za śrutowanie. E, muszę zaśrutować, e, no bo już nie mam, a na święta muszę mieć śrut. Sąsiad ostatnio mi przywiózł pszenżyto, więc rozwijam kabel i śrutuję. Jest piętnasta. Ja niestety spałam po imprezie do mm, prawie do dwunastej, bo do jedenastej spałam, do dwunastej jeszcze przytulaliśmy się. Chłopaki sobie leżeli też w łóżkach, więc no, ale stwierdziłam, że tak mało mamy tego wspólnego czasu, tego wspólnego leżenia i przytulania się, że nie ma co. Kurczę, coś mi w ogóle mm, na dziąs-, na, nie wiem, z dziąsłem coś mi się dzieje, coś mi wyskoczyło chyba. Więc muszę się zapisać do dentysty. Dzisiaj idę do pracy na nockę, więc wiecie, też chciałam się wyspać, specjalnie nie nastawiałam sobie żadnych budzików, bo no chcę się wyspać, bo wiem, że dzisiaj jest impreza drugiej firmy naszej, wigilia firmowa, więc no muszę być wypoczęta po prostu, żeby całą noc tam siedzieć. I, <clears throat> i żeby nie zamulać. No, a moje święta <laughs> wyglądają fatalnie. Nie mam połowy prezentów. <laughs> Nie wiem, pojadę chyba jutro z rana po prostu. Eee, tak myślę, że pojadę na zakupy. Kupię resztę rzeczy. Dzisiaj właśnie sobie w pracy chyba spiszę, co mi jeszcze potrzeba. Strony stwierdziłam, że chyba nie trzeba się aż tak spinać, że żeby wszystko było super, hiper. Bo przecież my i tak jesteśmy tylko w czwórkę na Wigilii, ja, mama i dzieci, więc wiecie, no to tylko dla nas jest, ile my tam też tego zjemy, tak? Um, nie wiadomo ile też święta się nie zje, więc y, z jednej strony chciałabym to zrobić, z drugiej strony takie mam przemyślenia, że po co, skoro będę to jadła cały, cały tydzień. No mm, i tak biorę się za to śrutowanie, bo zaraz będzie ciemno. Chciałam dzisiaj jechać po ryby i mam nadzieję, że mi się to uda. Ześrutuję te dwa worki. Szybko się wykąpię. Będę cała biała i cała brudna i w ogóle myłam się, ale no jeszcze mam makijaż trochę od wczoraj, więc jeszcze raz się ogarnę i muszę zrobić dzisiaj też makijaż do pracy, żeby wyglądać jak człowiek. No i I co? I chcę jechać po te ryby. Chociażby po te ryby i żeby odebrać dwie paczki z paczkomatu. Eee, <clears throat> no. A chyba w pracy sobie spiszę dokładnie co i jak i jutro w, w poświęcę na to cały dzień. Mam nadzieję, że impreza nie będzie całą noc, tylko chociażby północy, że zdążę się jeszcze zdrzemnąć, chociaż trzy cztery godzinki. Eee, I jutro wtedy będę cały dzień aktywnie wszystko robić, żeby po prostu wszystko ogarnąć do piątku, a najwyżej po prostu w piątek rano będę wszystko przygotowywać. Wczoraj rozmawiałam z koleżanką właśnie na tej imprezie i mówiła, że ona robi Wigilię o dziewiętnastej. A ja mówię, że ja tak zawsze się staram robić o szesnastej, a ona mówi, ej, tam przestań, bez sensu. O dziewiętnastej, dwie godzinki, czy tam nawet o osiemnastej oni robią. Posiedzą dwie godzinki, pojedzą, potem, wiecie, coś tam obejrzą. I ja tak stwierdziłam, że po co ja się spinam na tą szesnastą zawsze. No ale <laughs> tak jakoś sobie to kiedyś ustaliłam i tak mam. Więc jutro muszę jeszcze też zadzwonić do dentysty się umówić, bo ostatnio nie poszłam na wizytę i moja pani dentystka chyba mnie zachla... No... Jezus, co ja chciałam powiedzieć? No nie będzie zadowolona. Ale to nic. Chciałam sobie w ogóle zrobić paznokcie. Ale te moje mam jeszcze ładne i stwierdziłam, dobra, w tym roku nie będzie czerwonych na święta. Nie chce mi się, one dobrze wyglądają, więc bez sensu. No, więc do roboty. Co, Pimpuś, masz kata? O Jezu, jeszcze się przewrócę. Zaśrutowałam, ale już jest coraz ciemno. Chciałam dwa worki, zaśrutowałam cztery. Ale w sumie może i lepiej. Idę wyłączyć kabel. Dobra, ale czy możecie do pokoju iść się bawić jednak? Bo ja tutaj robię obiad.
Ale tam nie ma miejsca.
Tam, to posprzątaj tam Lego. Posprzątaj tam Lego.
Nie.
Tak?
Nie.
Dobrze, to ja idę to w odkurzacz wciągnąć. No Jasiu, no do pokoju weźcie te zabawki. Ja już mam tutaj dosyć mało miejsca w tej kuchni. Żebyście wy jeszcze się tu bawili. Nie, Jasiu, proszę cię.
A miejsca.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w dwudziestym drugim. Co to mnie tak prześwietla? <clears throat> Nie, wróć. Nie, dwudziesty drugi był wczoraj. Dzisiaj mamy już czwartek, dwudziesty trzeci dzień grudnia. No, mi się myli z dwudziestym drugim, bo byłam na nocce, ale e, powiem wam, że zdrzemnęłam się, e, więc nie jest źle. No właśnie, miałam sobie, wzięłam sobie mandarynki do pracy, ale nawet ich nie zjadłam, bo nie miałam ochoty, więc je wyjmę z mojej torebki. No i tak, dobra, to mam powyjmowane. Więc torebkę mogę odłożyć, bo za chwilę w sumie jadę po zakupy. I chciałam wam pokazać kilka rzeczy. Wzięłam z pracy na prezenty świeczki takie Woodwick. Ja bardzo lubię świeczki, więc wiecie. Więc wzięłam tym razem takie łódki. Co prawda te łódki się szybciej wypalają. Ja jeszcze, no, jeszcze nigdy nie miałam właśnie żadnej łódki, ale one się ponoć szybciej wypalają, bo ja wam już pokażę, że one mają taki szeroki knot. No i ten knot iskrzy jakby w kominku i tak, jedna jest dla mnie, dwie są na prezenty. I ja chyba sobie zostawię tą, tą trójkolorową, a te dwie, tu jest też trójkolorowa i tu jest jednokolorowa. Pięknie pachną, więc te dwie zaniosę na strych, bo to są prezenty. To wam zaraz pokażę, bo to ta czapka to jest część paczki, która do mnie przyszła. Tu mamy drugi prezent, który wybrała sobie moja siostrzenica. I zapalimy sobie tą świecę. Pokażę wam, jak one się palą. O. Kurczę, ta zapalniczka to chyba nie był za dobry pomysł. Czy ona się zapali po całości? Tak, ona się zapali po całości. Więc trochę tu zrobimy sobie dzisiaj zapachu. Mam tu jeszcze tą świecę z Bridgewater, połowę, ale ona się dosyć intensywnie kopci. A te z Woodwick e, no nie kopcą aż tak bardzo. Więc taki zapaszek dzisiaj od rana tu sobie zrobię. No i tu jest jeden z prezentów, który sama sobie zrobiłam. To jest nowa czapka ze sklepu Gaugan i szalik do tego. I powiem wam, że no No nie jestem zadowolona, bo zobaczcie, już mi się tutaj pozaciągało. Ja to wsadziłam do torebki, bo zawsze jak zdejmuję czapkę, no to wkładam ją do torebki. I po kilku dniach noszenia dosłownie, kilku razach, no bo ile dni temu to przyszło? Cztery dni temu, to już ona jest tutaj zaciągnięta, tak wiecie, gdzieś w torebce po prostu się zaciągnęło. No i do tego <clears throat> mamy taki szalik. Ale ten szalik naprawdę on jest ciepły, tylko... Tylko zobaczcie, jak ja go sobie zawinę raz, to on nawet mi się tutaj nie łączy i ja nie wiem, co ja bym miała z tym, jak ja bym miała go założyć, żeby on... Yy, bo rozumiem, że to ma gdzieś tutaj zwisać, tak? Więc, ale ja bym go musiała bardzo naciągnąć. Więc mm, on jest giga krótki, ja nie wiem, ile on ma centymetrów. Zaraz wam go chyba zmierzę. No ale nie wiem, jak ja miała to nosić. Tak, na jedną stronę, jak na dwie strony już bym go chciała sobie przełożyć, no to on tutaj tak wygląda, więc taki bardzo krótki. Moim zdaniem, jak za te pieniądze na gałganie, możecie sobie zobaczyć, za te zestawy oni <clears throat> bardzo dużo kasują. I no ja mam kilka czapek z tego sklepu i stwierdziłam, że sobie zamówię taką fuksję. I to niby ma być fuksja, ale jak widzicie, jest to kolor różowy, typowo różowy. <clears throat> No i czapka wygląda tak, czapka jest giga ciepła i fajnie się to razem prezentuje. <clears throat> Jejku, przepraszam. No i może być to prezent na święta jak najbardziej. No tylko nadal widzimy, że to jest tutaj krótkie. Jak ja założę kurtkę, to tutaj giga dziwnie jakoś tak będzie wyglądać. Więc wydaje mi się, że te szaliki powinny być po prostu dłuższe. Bez tych, bez tych zakończeń. Nie wiem, jakoś tak troszkę inaczej to pomyślane. No czapka jest spoko, nie jest fuksjowa. Ja chciałam fuksjową, jest różowa. Więc chodzę sobie w takiej różowej teraz, w samej czapce, bo ta moja kurtka jest pod samą szyję, więc na razie tego szalika nawet nie noszę, no ale będę go nosić. Więc tak, to jest prezent dla mnie ode mnie, plus ta świeczka. <clears throat> Więc to pudełko już mogę wywalić, specjalnie to zostawiłam, żeby wam pokazać. I teraz tą kurtynę. Tą kurtynę chcę rozwiesić. O, co ona ma za ładowanie? Ja ją chcę powiesić w pokoju, tylko co to tu jest? To jest ładowanie na baterię. Tu mamy pilot. <clears throat> Instrukcja, dobra, zaraz to... No i dobra, zawieszam tą kurtynę tutaj. I ja jej nie będę rozwijać całej, bo yy, no bez sensu by to było, więc ja zostawię sobie na końcu takie kółeczka. Fajnie to wygląda, wydaje mi się. No, a całej nie będziemy, bo my tu mamy za bardzo, za dużo rzeczy, więc tak jakby równo z firanką ją sobie poodhaczam. Ja wam pokażę, jak się pali ta świeca. Przepięknie. Jak kominek. Chodź zobacz, jak się mama wzięła świecę z pracy sobie. Ładnie? Prawie jak kominek, nie? Ja jeszcze sobie nosu palę. <laughs> Chciałam powąchać. Więc dobra. Ja, Różowa Pantera, jadę na zakupy z Franusiem. Nie, tak to założyłam, no bo inaczej tego nie idzie zawiązać, a dzisiaj jest zimno. Więc <clears throat> najchętniej to bym coś założyła pod spód, ale ogólnie ważne, że mi jest ciepło, wyglądam jak wyglądam. Mam to gdzieś. No. Jedziemy na zakupy. Ja chciałam w ogóle przyjechać do domu, taki mój był plan. Przyjechać do domu, przebrać się i jechać samej. No ale że łobuzy się obudziły i tak dalej i zjedliśmy wtedy śniadanie. No i jest już jedenasta. A tak mi się nie chce, mimo że spałam chwilę w pracy, to tak mi się nie chce, że najchętniej to bym poszła chyba spać. Więc mm, nie chcę się wychodzić z tego ciepłego domu. Naprawdę. Dzisiaj jest ile? Minus dwa i pół teraz, więc rano było więcej. Ale mocno czuję się ten minus. Ciekawe, czy oni będą mieli ryby, Franek. No i dobra, Franciszek skapitulował. E, dostaliśmy ryby pstrąga, nie mam karpia. Ale mam jednego karpia w zamrażalniku i tak się zastanawiam, czy tego nie wziąć. Jak nie dostanę, no to najwyżej go wezmę. Jezus, te włosy mnie tu drażnią. One mi tak dziwnie wyłażą. No i, i jadę teraz na zakupy, bo Franek nie chce jednak ze mną jechać. On stwierdził, że to jest nudne. Więc ja go wzięłam, bo nie chcę, żeby... O, tu jakiś piach przyjechał. Mm, ja go wzięłam, bo nie chcę, żeby się kłócili, bo jak oni są dwoje razem, no to często są kłótnie, ale nie chcę jechać. Więc poszedł do domu, mam nadzieję, że się nie pobiją. No a może i lepiej, bo ja przynajmniej wtedy kupię wszystkie prezenty. No ale pewnie pół dnia mi to zejdzie na tym.
Dobra, część prezentów już kupiona. I chyba nie będzie innej żadnej ryby. Będzie tylko um, pstrąg w occie, bo w sklepie rybnym jest oblężenie i tak się zastanawiam, gdzie jeszcze jest sklep rybny. Hmm. Tylko pewnie w każdym innym sklepie też będzie takie oblężenie, ale jeszcze podjadę pod jeden zobaczyć. Może tam będzie mniej ludzi, bo to tak nie jest w centrum. No i jeszcze mi zostało kupić prezenty dla chłopaków. Ja mam w ogóle całą checklistę sobie zrobione. Wczoraj w pracy sobie robiłam, co mi jeszcze brakuje. Gdzie ona jest, ta moja lista? Jeszcze powiedzcie mi, że ją zgubię, to będą jaja. A, mam. Dobra, paszy nie kupiłam, bo magazyn paszowy jest zamknięty. Więc dopiero po świętach. Dzisiaj, jutro jest zamknięte. Um, dopiero po świętach, więc trudno. Mogłabym jechać do Batu, ale ta pasza z Batu to tam szału nie robi. Chyba że podjadę, może dwa worki wezmę. No, ale tej mojej nie ma. Paczki rano odebrałam. No i prezenty. Dla Jasia, dla Franka, a dla reszty mam. Więc tak. No i wtedy jeszcze zakupy do Biedy i do Lidla muszę podejść. No ale i tak mi pół dnia pewnie zleci. No i dobra, kochani, ja wróciłam z zakupów, które trwały cztery godziny, więc ogólnie sporo. Ale dzisiaj się zupełnie nie spieszyłam, chodziłam sobie spokojnie, powiedziałam sobie nie na wariata. Wigilii też nie będę robić na wariata. No spokojnie, jak się wyrobię, tak <laughs> będzie. Nie robię tego, wiecie, dla żadnych gości i tak dalej, tylko dla nas. Więc jak będzie, tak będzie, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Co nie, czego nie zrobię, no to trudno, to zrobię w pierwszy dzień świąt może nawet, bo my naprawdę tak dużo nie zjemy. I wczoraj w pracy sobie szukałam różne przepisy, co by coś innego w te święta zrobić, bo co roku praktycznie mam to samo. No i jednym z tych przepisów będzie śledź. E, bardziej sałatka śledziowa, więc mam tutaj troszkę śledzia w oleju i to będzie taka mała sałatka, bo nie wiem, czy ktoś to będzie jadł. Ja chcę spróbować to pierwszy raz. <clears throat> Więc tutaj wzięłam sobie w takim pudełeczku. I to chyba zrobię takie rzeczy, które na szybko, to zrobię właśnie teraz, tylko najpierw pójdę dać kurom, ale chcę wam najpierw pokazać te zakupy. Tu mam wędzone ryby.
O, proszę bardzo, wędzony pstrąg, dwie sztuki. Nie udało mi się zamówić u takiego pana, który sam wędzi. No ale yy, jest mleko, muszę je włożyć potem do szafy. I tutaj zakupy, na których dzisiaj byłam w Lidlu, bo chciałam zobaczyć, co ciekawego tam mają w tym Lidlu. I tak, kapusta, bo będę robić bigos. Suszone śliwki, bo co roku w święta, bądź też po świętach jakoś tak mi się kojarzy to z tym, że robię schab ze śliwką. Chociaż robię go też w innym czasie, ale jakoś tak bardzo ze świętami on mi się kojarzy. Tutaj oczywiście danio dla Franusia. Dwa ogórki. <clears throat> Pomidory malinowe, co by na śniadanie było, a nie tylko te sałatki. Tu mam mięso na gulasz, to będzie do yy, bigosu. Tu mam polędwiczki wieprzowe, bo chcę zrobić polędwicę. Mam tam taki przepis z grzybami, ale to też w pierwsze święto, bądź yy, później jakoś, może, może w Nowy Rok, może w Sylwestra, albo, ale myślę, że chyba w pierwsze święto właśnie zrobię te polędwiczki, a ten schab ze śliwką może zrobię tak też jakoś, bo jego można nawet nie tylko do obiadu, ale też jako wędlinę. Kiełbasa do bigosu. Tutaj mamy taką pierś z kurczaka dla chłopaków. Tu mam szynkę konserwową, trzy sztuki taką, bo chcę zrobić y, sałatkę z, z, z selerem i wtedy do tego jest potrzebna właśnie szynka konserwowa. Bardzo lubię tą sałatkę. Więc to. Więc tutaj od razu Wam pokazuję seler wiórki. I właśnie po to byłam w Lidlu, bo tego selera nie mamy w Biedronce, chyba że ja nie widziałam. Wzięłam od razu też ser, bo tam potrzebuję do, też tam do jakiegoś przepisu chyba. Nie, do tego nie. Do jakiegoś innego, coś tam miałam wymyślone. Ehm, pomidorki. Rzodkiewkę sobie wzięłam na jutro na śniadanie, bo mam serek wiejski i chcę właśnie sobie rzodkiewkę. Zaraz sobie nastawię marchew w garnek. Tu mam marchew, taką gigantyczną marchew na surówkę warzywną. Na sałatkę, przepraszam. E, mamy płyn do kąp... <laughs> Jezu, do kąpieli, nie, do płukania, jeden i drugi. E, tutaj wzięłam coś takiego dziwnego, ale co jestem bardzo ciekawa, mm, gotowe do obiadu to jest kapusta zasmażana z grzybami, więc może to być smaczne połączenie z tym, z tą polędwicą. Tu wzięłam taką sałatkę warzywną też do obiadu.
<clears throat> Tu mam e, kap kapustę. <laughs> Jezu, co ja dzisiaj mam? Cebulę czerwoną właśnie do tego śledzia. Tu mam dużo cebuli do ryby w occie. Tu mam czosnek właśnie do tego schabu czy do tej polędwicy i tu mam dwie małe śmietanki trzydziestki. No i to by było wszystko. Takie małe zakupy, ale dużo czasu mi to zajęło. No i poza tym te inne zakupy, które <laughs> zajmowały najwięcej czasu, ale ja już wiedziałam, co mniej więcej komu chcę kupić, więc no to była tylko kwestia pójścia do tych sklepów tak naprawdę, bo ja już wcześniej myślałam nad tym, co komu kupię. No a tutaj jest mój <laughs> prezent. I nie, nie jest to telewizor. Żartuję, to nie jest telewizor, to jest... Ej! Franciszek! O, ładnie wyglądają te światełka. Bardzo ładnie, tylko jeszcze teraz tego nie ma widać.
Frytka.
Wiesz co, Franuś? I co, Jasiu, tam budujesz?
Nie mam pojęcia, bo zaraz mi zabrał.
Nie masz pojęcia, co ty budujesz? Hmm. Ciekawe, co ten Mikołaj wam przyniesie. Chyba rózgę w tym roku, co? Jutro Mikołaj przychodzi, Franek, ty wiesz o tym? No, i on dla ciebie rózgę będzie miał. To Jasiu jutro weźmie. Jasiu weźmie jutro prezenty wszystkie, ja? No, dobra. Jasiu jest grzeczny, Jasiu jutro wszystko weźmie. Nie zaglądaj. Ale Jaś.
Ła.
Ej!
Daj mi ten styro.
Poczekaj, nie, nie. Nie bierz tego styropianu, bo tu będzie brudno i Jasiu będzie odkurzał. Tu i tak trzeba odkurzyć. Franek!
Co to jest?
Jasiu, weź włóż ten styropian tam z powrotem. Weź ten.
Nie, nie podoba mi się. Na, nowy dla mnie komputer.
Odwiń, Franusiu.
Ja mama, ja myślałam, że to będzie dla mnie nowy komputer do nagrywania.
Odwijaj. Do czego nagrywania? No, w przyszłym roku mama się zastanowi nad, now nad nowym komputerem. Powoli, ej.
Nie. Nie podoba mi się. To jest
Odwijaj.
folii jakiejś.
No musisz rozwijać ją naokoło.
Jakiejś folii. To jest. To jest folii. To jest folii. To jest takiej folii. To jest.
No i dobra, biorę się za robotę, więc najpierw sałatka warzywna, umycie naczyń, a potem reszta. No ja po prostu nie, ja nie wierzę w to, co ja widzę. I jak jutro ma przyjść Mikołaj, jak dzisiaj tu jest taki bałagan? Ja się pytam.
Tylko mi powiedz, że zaczął sprzątać. Bo ja po nim ciągle sprzątam.
Franek. Franek. O, jutro ten Mikołaj się obrazi. <laughs> No co ty robisz? Żeby paluchów nie potnij. Troszkę dalej tą deskę, Jasiu, bo dużo ci na ziemię spadnie wtedy, wiesz?